Witajcie kochani, kolejny dzień przed nami, na zewnątrz pada deszcz, ale co tam? My jesteśmy tutaj, żeby czytać Biblię, żeby spotykać się z naszym Bogiem, żebyśmy mogli budować swoją wiarę. I dzisiaj zapraszam Was do listu do Galacjan. Pierwszy rozdział, przeczytamy sobie dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty werset. Słyszeli tylko ten, który kiedyś nas prześladował, teraz głosi wiarę, którą przedtem niszczył. I chwalili Boga z mojego powodu. Apostoł Paweł tutaj odwołuje się do historii swojego nawrócenia. Jak to się stało, że z faryzeusza, który był zacietrzewiony, jeśli chodzi o swoje poglądy, jeśli chodzi o podejście do chrześcijaństwa, które uważał za sektę, uważał za coś, co trzeba zwalczać, co jest przeciwko Bożemu porządkowi. I dlatego prześladował chrześcijan, wtrącał ich do więzienia, walczył z nimi. I w momencie, kiedy poznał Jezusa osobiście, kiedy Jezus pokazał mu się w drodze do Damaszku, apostoł Paweł przejrzał. Tak wiemy o tym, że najpierw oślepł, <laughs> potem przejrzał, ale przede wszystkim to, co zrobił, to przejrzał duchowo. Zrozumiał, że się mylił. I dla mnie ta historia jest niesamowitym takim dowodem na to, że najbardziej zacietrzewieni grzesznicy są w stanie przyjść do Boga i Bóg jest w stanie dotknąć ich serca. I może nie chodzi nawet jedynie o grzeszników, bo być może czasami mamy więcej wiary odnośnie takich ludzi, którzy bardzo broili w życiu, tak, robili złe rzeczy, że ich sumienie jednak coś im podpowiada, że to, co robią, nie do końca jest dobre. Ale mniej wiary mamy odnośnie ludzi i rzadziej się być może to ogląda, żeby nawrócił się człowiek, który jest pobożny, powiedzmy w cudzysłowie. Pobożny w takim znaczeniu, że jest religijny, że chce służyć Bogu, chce właściwie żyć, ale ma takie bardzo silne poglądy odnośnie tego, jak należy to robić. I być może w waszych rodzinach czy kościołach są takie osoby, które naprawdę bardzo trudno znosić, trudno jest je kochać, ponieważ są tak bardzo przekonane o swoich racjach, że nie dopuszczają żadnego innego poglądu. I wydaje się, że po prostu nie ma możliwości, żeby zmienić ich sposób myślenia. I tutaj oto mamy apostoła Pawła i mamy taki bardzo pozytywny przykład tego, że człowiek, który prześladował chrześcijan, w momencie zetknięcia się z żywym Bogiem uznaje, że ten Bóg istnieje, że szedł w przeciwnym kierunku, że szkodził Kościołowi, że szkodził tej Bożej drodze i odwraca się od tego kierunku, zaczyna iść za Bogiem. To jest takie prawdziwe nawrócenie. To dodaje nam bardzo wiele wiary odnośnie ludzi, którzy być może w naszym otoczeniu właśnie są religijni, są przekonani, być może są nawet bardzo gorliwi, tak jak apostoł Paweł w tym swoim sposobie myślenia.
Ale Bóg potrafi dotknąć każdą osobę. I zobaczcie, kiedy chrześcijanie usłyszeli, którzy na początku się bali, tak, i bracia się bali, że być może to jest jakiś podstęp, że ten Paweł, który prześladował Kościół, teraz głosi Ewangelię, być może to jest jakiś podstęp, być może on chce po prostu dostać się do środka, do społeczności, do wspólnoty, po to, żeby szpiegować, czy po prostu dalej szkodzić, tylko tak bardziej pod przykrywką. Więc na początku się bali, ale potem słyszeli, że to nie chodzi tylko o słowa, tylko że on naprawdę żyje według tej drogi, że on żyje według wskazań Chrystusa. I rozniosło się, zaczęto mówić o tym, że ten, który kiedyś prześladował, teraz głosi wiarę. I chwalili Boga z mojego powodu. Apostoł Paweł tutaj wspomina to, że to jest dowód na to, że Bóg potrafi wszystko, potrafi zmienić każdego. Potrafi zmienić serce najbardziej zatwardziałe, nawet serce religijnego człowieka. Nawet serce człowieka, któremu wydaje się, że służy Bogu, że ma właściwe poglądy, że idzie we właściwym kierunku. Myślę, że to dotyczy również nas. My czasami tak myślimy o sobie, nawet jeżeli nie jesteśmy takimi osobami, które by, nie wiem, szły i próbowały pokazywać się jako nauczyciele, jako osoby bardzo duchowe, jako osoby wpływowe, które mają wielką wiedzę. Nawet jeżeli nie próbujemy innym ludziom narzucić naszych poglądów i przedstawić jako jedynie słusznych, to gdzieś tam wewnątrz, w środku możemy uważać, że my to wiemy jednak lepiej, jak to jest. Inni ludzie mogą się mylić, ale my to wiemy lepiej. I przez to jesteśmy zamknięci na to, żeby Bóg mógł nas poprowadzić dalej, żeby Bóg nam mógł pokazać coś więcej. I oczywiście myślę, że te teksty wzbudzają w nas wiarę, że Bóg potrafi zmienić innych ludzi, ale Bóg potrafi zmienić również nas. I upora się z naszą pychą, upora się z naszym takim, można powiedzieć, że mamy klapki na oczach, tak? Nie widzimy pewnych rzeczy, jesteśmy przekonani, że jakoś jest. A potem Bóg przychodzi i pokazuje, nie, nie, dziecko, jest zupełnie inaczej. Tak więc dzisiaj chciałabym, żebyśmy modlili się na początku w intencji nas samych, żeby Bóg nam pokazywał i też, żeby wzbudzał wiarę odnośnie naszych bliskich czy osób, które są w naszym otoczeniu, które być może właśnie tkwią w takim martwym punkcie przekonania o swojej nieomylności i które potrzebują doświadczenia żywego Boga. Boże, ale przede wszystkim teraz chcemy oddać Ci nasze serca, bo my nie chcemy być tacy jak apostoł Paweł. Nie chcemy znajdować się w punkcie przekonania takiego fanatycznego, które nie pochodzi od Ciebie, które jest oparte jedynie na jakiejś własnej sprawiedliwości, na jakichś poglądach, które wydają nam się lepsze niż poglądy innych ludzi.
Jest to miejsce pychy, to jest miejsce przekonania o własnej wyjątkowości, czy wyjątkowości naszego kościoła, społeczności, miejsca, w którym jesteśmy. I wiem, że to się Tobie nie podoba. Ja sama chcę mieć serce elastyczne, <laughs> chcę mieć takie serce, które reaguje na to, co Ty mówisz, a nie próbuję znaleźć jakiegoś usprawiedliwienia, czy powodu do chwały, powodu do czucia się wyjątkową w tym, co robię, czy w tym, co myślę, czy <laughs> jeszcze gorzej w miejscu, w którym jestem, tylko dlatego, że należę do jakiegoś kościoła. Boże, chcemy, żebyś mógł nas prowadzić, tak jak apostoła Pawła, żebyś mógł nas używać. Dlatego chcemy wyznać Ci pychę, chcemy Ci wyznać tą sztywność naszą wewnętrzną, poddać się Tobie i prosić Ciebie o prowadzenie. Duchu Święty, napełniaj nas i prowadź dalej. Chcemy Ci służyć i chcemy być pokorni. Chcemy pozwalać się prowadzić i pokazywać, że jesteśmy w błędzie, bo na pewno, na pewno każdy z nas w pewnej dziedzinie teraz jest w błędzie. Mylimy się odnośnie bardzo wielu rzeczy i to kłamstwo trzyma nas w niewoli. I pragniemy zobaczyć Twoją prawdę. Chcemy, żeby otworzyły nam się oczy, tak jak apostołowi i Pawłowi, żebyśmy mogli po prostu iść i głosić i być Tobie posłusznymi. Modlę się o to w imieniu Jezusa Chrystusa i modlę się również o te osoby, które przychodzą nam do głowy, które wydają się takie być nieprzekonane, nie do nawrócenia, żebyś Ty, Boże, wzbudzał w nas wiarę, byśmy modlili się. Ponieważ ta historia dodaje nam nadziei, że potrafisz zmienić serce każdego człowieka. Tak więc chcemy też modlić się o tych, którzy tego potrzebują najbardziej, a którzy może są tacy bardzo trudni i trudni do kochania, trudni zaakceptowania, trudni do uwierzenia w tą zmianę. Modlę się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen. Ciekawa jestem, czy mieliście taką historię w swoim życiu, że Bóg pokazał wam, że mieliście zły pogląd i być może w tym poglądzie byliście, wiecie, bardzo długo, bardzo długo, dziesięć dwadzieścia lat. I po wielu, wielu latach okazało się, że nie, jednak jest inaczej. <laughs> Jeżeli coś takiego wydarzyło się w twoim życiu, to proszę podziel się tutaj w komentarzu. Bardzo Ci dziękuję za twoją otwartość, odwagę i zachętę, dlatego że kiedy przyznajemy się do swoich słabości, to Bóg wylewa swoją łaskę i pokazuje też innym, że dla każdego z nas jest nadzieja. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Widzimy się, kochani, z Panem Bogiem. Pa, pa, trzymaj się.